Cześć kochani, z tej strony Manna. Dobrze, że jesteś. Zrobimy czytanie, zrobimy przedłużone czytanie. Zobaczymy, co się dzieje w najbliższym czasie i kiedykolwiek oglądasz to czytanie. Energie tak jakby chciały przyspieszyć i przyspieszają, ale tak naprawdę tym razem my nie musimy. Coś w tym jest. To energie mają przyspieszyć, a nie ty. To energia ma przyspieszyć, ale ty też jesteś energią. Tu może być jakieś niezrozumienie, w jaki sposób masz się poruszyć. Poruszyć? W jaki sposób masz się poruszyć? Tak jakby w jaki sposób masz się wzruszyć? He? Zobaczymy. Wyciągniemy główną kartę mistycznego szamana. Zobaczymy, jaki jest główny temat czytania. I zobaczymy, co się będzie działo. Jeżeli masz ochotę na przedłużone czytanie, w opisie filmu jest mój adres mailowy i napisz do mnie w tej sprawie. Tak samo jeśli chodzi o czytanie prywatne. Sprawiedliwość. Justice. Justice. Blade. Hunter, tym razem odwrócony. Ostatnio mieliśmy w pozycji prawidłowej. Dobra. Patrzymy na Huntera. Hunter z numerem 27. Ok, w odwróconej pozycji czytam jako the medicine, czyli jako lekarstwo. Co musimy wiedzieć na temat lekarstwa? The Hunter. The medicine. Don't settle for the roadkill. It could be poison. Be careful that you do not become the prey of your desires and fantasies. Remember to not want more than you need, so you are not guided by unbridled ambition. It's okay to come home empty-handed. Don't settle for the roadkill. It could be poison. Be careful that you do not become the prey of your desires and fantasies. Okej, jest jakaś energia oczekiwania tego, jak wygląda twoja manifestacja.
I w jakim tempie ma iść, i w jakim tempie ma się poruszać, i w jakim tempie ma się realizować. Tym razem nie chodzi o to, ile ci potrzeba, tak jak było w ostatnim czytaniu, ale jak szybko to osiągasz. Jest tu jakaś sprawiedliwość, czyli be careful that you do not become the prey, czyli uważaj, żeby nie stać się ofiarą twoich fantazji. Sprawiedliwość, mam wrażenie, będzie polegała na tym, że będziesz w stanie, sprawiedliwość, energia sprawiedliwości będzie w stanie odciąć wszystkie twoje motywy działania, które są za szybkie do tego, żeby osiągnąć to, co masz osiągnąć. To jest tak, jakby to wszechświat decyduje, w jaki sposób cię poprowadzi do spełnienia twojej manifestacji, nie ty. Jest tutaj taka doza, kropelka chęci kontroli tego, w jaki sposób wygląda twoja manifestacja, w jaki sposób ma się ona ekspresyjnie wyrazić. To jest na zasadzie takiej, okej, zostaliśmy powołani do jakiejś pracy, wykonujemy tą pracę i w momencie, w którym mieliśmy blokady typu strach, typu blokady emocjonalne, traumy, przeszłość, nasze powołanie jawiło się w bardzo różowych barwach. Było nam pokazane, że osiągniesz to i tamto, będziesz zdobywać szczyty i twoje powołanie to jest w ogóle fajerwerki. I w miarę jak robiliście pracę cienia, okazywało się, że wychodzicie z jednocześnie systemu, który się nazywa różowe okulary. W momencie, w którym zakładaliście różowe okulary, wszystko wracało do waszej wizji z czasu, kiedy byliście jeszcze w strachu. Czyli na zasadzie jest ci pokazywana wizja tego, jak twoja manifestacja ma wyglądać. I ta manifestacja wygląda bardzo, bardzo brokat, bardzo fajerwerki. A very demure, <laughs> a very mindful. Ale im bardziej wychodzisz Ze strachu, tym wizja okazuje się Twojej manifestacji coraz bardziej zwyklejsza. O, a później się okazuje, że to tam są obowiązki, które niekoniecznie chcesz robić. O, czyli to nie jest jednak taki splendor. O, jednak się okazuje, że to nie są te pieniądze, które myślałaś, że będziesz mieć, myślałeś, że będziesz mieć. I nagle okazuje się, że to powołanie, które kilka lat temu, do którego zostaliście zaproszeni, teraz jest zwykłym funkcjonowaniem. To znaczy zwykłym funkcjonowaniem, zwykłą manifestacją. I jest tutaj niebezpieczeństwo polegające na tym, że możesz zapomnieć, że mogliście zapomnieć, jak duży progres zrobiliście w związku z waszą manifestacją, żeby nazwać waszą manifestację zwykłą, codzienną. Chce nastąpić jakieś porównanie ciebie do momentu sprzed kilku lat. Dlatego, żeby odciąć, sprawiedliwość chce odciąć od ciebie wszelkie energie, które są dalej w roli ofiary, czyli nie łowcy, nie łowcy, nie tego, który łowi, ale ofiary. Nie stań się ofiarą swoich fantazji. Pamiętaj, żeby nie chcieć więcej niż potrzebujesz. Ile tak naprawdę, pytanie, potrzebujesz? Ile potrzebujesz do tego, żeby realizować swoje powołanie? Ile potrzebujesz? Jaki sprzęt potrzebujesz? Bo może się okazać, że sprawiedliwość powie, masz robić esencję twojej manifestacji, ale jeżeli nie wiesz, czym jest twoje powołanie, nie wiesz, czym jest esencja twojego powołania, będziesz robić za dużo, czyli będziesz stawać się ofiarą swojej manifestacji, zamiast być tym, który łowi. Zobaczmy, co Tarot chce powiedzieć. To jest dziewiątka odwrócona, prawda? Ciekawe. Wczoraj też mieliśmy dziewiątkę odwróconą. 9 pentakli było odwróconych i dzisiaj mamy dziewiątkę odwróconą. Ha! 8 kielichów.
8 kielichów w pozycji odwróconej. Pod spodem mamy 3 pałki. To jest ta wizja, to jest ta twoja manifestacja, nad którą decydujesz się 7 pentakli dalej pracować, bo widzisz, że jeszcze jest sporo do doprecyzowania. Jeśli chodzi o manifestację, która ma przyjść, 8 i 3, 8 i 3 to jest 11. W tarocie 11 to jest sprawiedliwość. Nie odchodzisz, nie odejdziesz od wizji tego, że w dalszym ciągu musisz pracować, czyli nie odejdziesz emocjonalnie od przeświadczenia, że dalej musisz pracować nad swoją manifestacją, najprościej mówiąc. Co to znaczy? To znaczy, że albo będzie ci powiedziane, jeżeli będziecie chcieli odejść od swojej manifestacji, albo zastanawiacie się, czy porzucić waszą manifestację emocjonalnie, bo okazuje się, że nie przynosi takich efektów spektakularnych, jakie wam były pokazane w wizjach kilka lat temu, że osiągniecie i nagle okazuje się, że to nie są te pieniądze, które myśleliście, to nie jest ta przestrzeń, którą myśleliście, że będziecie mieć energetycznie czy literalnie, że to nie są te pochwały, które spodziewaliście się mieć, że to nie jest ten flow emocjonalny w was, który spodziewaliście mieć. Więc będzie oczywiście do was pytanie, czy odchodzicie od swojej manifestacji w związku z tym, że widzicie ją teraz w prawdziwych barwach, autentycznych barwach, czy jednak zdecydujecie się nie porzucić waszej wizji i zdecydujecie się dalej pracować nad szczegółami, nad detalami, nad pracą na backstage'u, nad pracą w cieniu, nad byciem pewnym, że to, co wypuszczam, to, co rodzę, to, co wdrażam, jest faktyczną reprezentacją mnie autentycznej, mnie autentycznego i że faktycznie to, co rodzę, to, co daję, pomaga innym i faktycznie robi różnicę do tego stopnia, że wiem, że jestem odpowiednią osobą na odpowiednim miejscu, o odpowiednim czasie, w odpowiedniej przestrzeni do tego, żeby zmienić świat. Okej, zobaczmy, co dalej mamy tu. <laughs> No i mamy dziewiątkę, o której wspomniałam, odwróconą. Wybór, wybór, pod spodem mamy kochankowie i księżyc po przedzieleniu, tak? To jest ta zagadka, to jest ta ciemność, to jest cień wyboru. Co podejmiesz? Jaką decyzję podejmiesz w cieniu? Jaką decyzję podejmiesz? To jest w świetle. Tak wygląda Twoja manifestacja w świetle, prawda? Kochasz ją, wygląda pięknie, brokat, glitter, no i jest cudownie, i słońce świeci, i wszyscy się kochają, i wszyscy są otwarci. Po przedzieleniu w Tobie w środku jest ta druga część Ciebie, która jeżeli nie została zintegrowana, może się okazać, że dalej jest niezintegrowana z dużym obrazkiem. Dlaczego? Dlatego, że 9 pentakli, oprócz tego, że mówimy tutaj o niezależności finansowej, bardziej mam tu na myśli tempo. Na tej karcie jest ślimak. Tu jest bardzo mały ślimak. Jeżeli sobie wygooglujecie tą kartę, zobaczycie małego ślimaka. Ta pani trzyma również sokoła na swojej ręce. Chodzi mi tutaj o porównanie tempa poruszania się w swojej manifestacji. Czy jest to ruch, w którym odchodzisz, czy jest to ruch, w którym powolutku pełźniesz do swojej manifestacji, czy jesteś tym, który szybko dostarcza wiadomości, tak jak ptak. Dlaczego to mówię? Dlatego, że karta jest w pozycji odwróconej. Tempo nie jest dostosowane do Twojej manifestacji, więc albo sprawiedliwość będzie mówiła, Przyspieszysz, albo sprawiedliwość będzie mówiła zwolnisz. Po to, żeby dostosować się do tempa realizacji Twojej prawdziwej manifestacji, Twojego prawdziwego powołania. A jeżeli nie jesteś jeszcze pewna, pewien, czym jest Twoje powołanie, czym jest Twoja realizacja siebie w świecie, po to, żeby ulepszyć świat, tym trudniej będzie Ci rozpoznać tempo, do którego masz się dostosować, żeby kreować, żeby produkować, żeby wiedzieć, kiedy możesz odpocząć, a kiedy nie. Jest coś w tym temacie ukrytego. <laughs> Okej. I po przedzieleniu w mistycznym szamanie mamy Smoky Mirrors, czyli są jakieś iluzje, które jeżeli z tym księżycem, tak? Czyli są jakieś w tobie iluzje, które mogą spowodować zaburzenie tempa, w jakim się posługujesz, w jakim się posługujesz, co? W jakim się poruszasz, albo jakie tempo wybierzesz dla siebie, żeby osiągnąć tą manifestację. Mamy dwie dziewiątki odwrócone. To może być twój cień, który chce cię stopować, który chce nacisnąć pedał stopu, hamulec, ale twoja jasna strona mocy chce iść do przodu. Czyli ja chcę iść do przodu, ale coś mnie trzyma na zasadzie. Pytanie co? Okej. Będę kontynuować wyciąganie kart. W opisie filmu jest mój adres mailowy, napisz do mnie i udostępnię Ci czytanie przedłużone. Zobaczymy, co tutaj się dokładnie dzieje, co to są za iluzje i które iluzje będą odcięte. Czytanie przedłużone kosztuje 20 zł, jest dostępne tu na YouTubie. I tak, a jeżeli to wszystko, to dzięki, że byliście i do następnego. Pa, pa.